Kto mnie wygonił z plotyńskiej Jedni i rzucił w czas i uplótł los w niewolę słów w tryliony snów i znów, i znów, i znów, i znów, i znów. W niewolę słów tryliony snów i znów, i znów, i znów, i znów. Kiedy umysł pierwotny zgubiłem, odpowiedz mi, wewnętrzna skało. Ile jeszcze przetoczysz krwi? Wysypiesz z wora świadomości, bym nie unosił już nigdy brwi, Bym w sobie nareszcie zagościł, bym w sobie nareszcie zagościł. Kto mnie wygonił z plotyńskiej Jedni i rzucił w czas i uplótł los w niewolę słów tryliony snów i znów, i znów, i znów, i znów, i znów.
W niewolę słów w tryliony snów. I znów, i znów, i znów, i znów. I znów, i znów, i znów, i znów. I znów, i znów, i znów, i znów.
O, witajcie na kanale Poeta w Drodze. Szósty dzień sobie plumkam się w morzu. Dzisiaj najmniejsze fale są. Spójrzcie zresztą, widzieliście, nie? Woda dzisiaj była najchłodniejsza ze wszystkich dni. A dzisiaj jest 17 wrzesień, niedziela. I na markizach moich ciepło, ale ocean chłodny. <laughs> I fajnie jest. Tak. Pięknie jest. Jeden z piękniejszych wrześni w moim życiu. To nic. Dużo wejść w tym cyklu filmów macie z nadmorza, ale i sporo wierszy. W każdym odcinku mówiony. Jeśli w tym nie będzie mówiony, to zamieszczę pod spodem, w opisie. Jak już zapewne wiecie. A nowi widzowie, którzy przybyli na ten kanał, dowiedzą się teraz.
Tak więc miłego dnia, którykolwiek to dzień jest, kiedy oglądacie ten film. A teraz sobie połazikuję, pospaceruję, pobiegam, potruptam. Potem jakiś wiersz napiszę kolejny i będę zabierał się do składania, do szlifu ostatniego, czy nowego tomiku, który ma się ukazać, nie ostatniego, przepraszam, wróć do tego, który ma się ukazać. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić w październiku, ale zdążę na 22 października, jak to udało mi się w poprzednim roku z dwoma tomikami, ale jak to będzie, czas pokaże i być może się uda. No to do miłego. Wszystkiego dobrego dla Was. Trzymajcie się.